Wiem, że jest godzina trzecia w nocy, ale jak zwykle boję się zasnąć. Chciałabym wam opowiedzieć moją historię, a przy okazji przytoczyć przyczynę mojej bezsenności. A więc kilka lat temu przeszłam przez piekło. Zaczęło się od zwykłej anemii, potem kompletny brak apetytu. Siniaki na ciele, nie wiadomo skąd. W końcu zgłosiłam się do lekarza. Pamiętam, że gdy usłyszałam diagnozę, zamarłam. Zdiagnozowano u mnie ostrą białaczkę limfoblastyczną. Pamiętam, że to było dla mnie jak wyrok. Potem było jeszcze gorzej, ciągłe wizyty w szpitalach i klinikach onkologicznych. Miałam wtedy dwadzieścia pięć lat, więc tym bardziej tragicznym był dla mnie fakt stopniowej utraty moich, jak do tej pory, długich, kasztanowych, pięknych włosów. Ale cóż, przyjmowanie chemioterapii miało swoje skutki uboczne. Rodzina oczywiście wspierała mnie, ale widziałam rozpacz w ich oczach, tak samo jak w swoich, kiedy spoglądałam w lustro. Rokowania nie były najlepsze, choroba bezlitośnie postępowała i rozwijała się. Codziennie patrzyłam na moją powiększającą się łysinę i tego, jak jest mnie coraz mniej. Czułam się wstrętna. Wiedziałam, że moje dni prawdopodobnie są już policzone, no i że już za jakiś czas będę musiała założyć na moją całkiem łysą głowę chustkę. Tak, tą potworną chustkę, której nie wiedząc czemu tak okropnie się bałam. Minęły trzy miesiące. Przyzwyczaiłam się w tym czasie już nawet do chustki na głowie. Najważniejsze dla mnie było to, że stan mojego zdrowia się nie pogarszał. Zapaliła się nam wszystkim mała iskierka nadziei, że wrócę do zdrowia. Kilka dni później przyszedł do mnie lekarz z dobrymi wiadomościami. Choroba ustała i na razie nie daje się we znaki. Powiedział, że jeżeli ten stan się nie zmieni, to za kilka dni będę mogła wyjść do domu. Nie potrafię opisać, jaka ogarnęła mnie wtedy radość. Pomyślałam, że ktoś tam na górze jednak nade mną czuwa i godziny mojego płaczu i modlitw nie poszły na marne. Nie wiedziałam natomiast jeszcze wtedy, że to nie koniec moich problemów. dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące jedenastego.
Tego dnia nie zapomnę nigdy. W końcu, w końcu wyszłam z tego piekła. Pamiętam, że przyjechała po mnie mama. Odebrałyśmy wypis ze szpitala, podziękowałam jeszcze personelowi za opiekę, pożegnałam się i wyszliśmy. Moją euforię przerwała mama. Mam dla ciebie jeszcze małą niespodziankę, powiedziała i odchyliła się do tyłu na siedzenie po czerwoną torbę. Podała mi ją, mówiąc: mam nadzieję, córeczko, że będzie ci się podobać i choć trochę przywróci wiarę w siebie, póki nie podrosną ci włosy. Mama się zaśmiała i zapytała: to co, ruszamy? Jasne, powiedziałam i zajrzałam do czerwonej torby, chociaż i tak wiedziałam już, co tam jest. Była to oczywiście peruka z naturalnych ludzkich długich włosów. Długość była mniej więcej taka jak moich, no może te były trochę dłuższe. Natomiast od razu moją uwagę przykuł kolor. Był to kolor intensywnie czarny. Ciężko mi go opisać. Był piękny, nienaturalny, ale było w nim coś, co mnie fascynowało. Jednocześnie na początku miałam mieszane uczucia co do tej peruki. Pragnęłam ją założyć, z drugiej zaś strony coś mnie od niej odrzucało. Jeszcze tego samego dnia wieczorem poszłam wziąć prysznic i postanowiłam, że chociaż przymierzę tą moją nową czuprynę. I tak też zrobiłam. Od razu, gdy ją założyłam, zadziwił mnie fakt, że peruka idealnie leżała na mojej głowie. Nie dało się poznać, że nie są to moje włosy. Wyglądało to tak, jakby się dopasowała w jakiś magiczny sposób. Nie musiałam nawet jej podklejać, tak jak robi się to standardowo w przypadku peruk. Nic. Ten fakt nawet mnie ucieszył. Jednak moja radość nie trwała długo. Chwilę potem do łazienki wpadła Maggie, z hukiem popychając drzwi. Nie znałam jej od tej strony. Zawsze była spokojna i przyjacielska. Tym razem było inaczej. Maggie ujadała i wręcz próbowała się na mnie rzucić. Na szczęście na pomoc przybiegły moja mama z siostrą. Odciągnęły ją ode mnie siłą. Pamiętam, że zrobiło mi się przykro, że już nawet z Maggie nie mam takiego kontaktu jak przed moją chorobą. Dopiero później zorientowałam się, że Maggie mogło chodzić o perukę, jednak nadal zastanawiałam się dlaczego. Minęło kilka dni. Moje nowe włosy stały się już codziennością, przyzwyczaiłam się do nich. Moja rodzina też zaakceptowała mnie w nowej fryzurze. Tylko Maggie nadal omijała mnie szerokim łukiem, a kiedy się zbliżałam, warczała wrogo i uciekała. Niestety jednak nie było mi dane zbyt długo żyć w niepewności, gdyż szybko się przekonałam, że nasza labradorka nie zwariowała. Ona po prostu się bała, tak jak ja tamtej nocy.
Moja siostra jak zwykle w sobotnią noc wybyła gdzieś z narzeczonym. Mama z tatą byli umówieni ze znajomymi z pracy. Ja natomiast nie miałam planów, więc postanowiłam, że ten wieczór spędzę na leniuchowaniu. Zbliżała się godzina dziewiętnasta. Mama niechętnie zostawiała mnie samą w domu od powrotu ze szpitala. Jak zwykle więc musiała sobie pomarudzić, jednak po moich stokrotnych zapewnieniach, że sobie poradzę, w końcu zamknęły się za nimi drzwi. Pomyślałam sobie coś w stylu, uff, jaka cisza, w końcu. Zasiadłam sobie spokojnie przed telewizorem i otworzyłam chipsy. Maggie jak zwykle trzymała się na dystans, leżała po przeciwległej stronie salonu, tylko obserwowała mnie czujnym okiem. Zbliżała się północ, nadal oglądałam coś w telewizji. Niespecjalnie jednak już mnie to interesowało. Byłam nieco senna, poza tym na dworze zerwała się straszna wichura. Deszcz uderzał o parapet tak głośno, że miałam wrażenie, iż ktoś cały czas stuka mi w okno. Miałam dziwne przeczucia. Wydawało mi się, że ktoś na mnie patrzy. Starałam się jednak myśleć trzeźwo. Sennymi oczami rozejrzałam się po salonie, znalazłam pilota do telewizora, wyłączyłam go i powlokłam się na górę do mojego pokoju. Zasłoniłam roletę, gdyż nie chciałam patrzeć na to, co dzieje się za oknem. Przebrałam się, ściągnęłam perukę i szybko zasnęłam. Obudziłam się w środku nocy. Nie wiem dlaczego, bo nigdy mi się to nie zdarza. Chwilę patrzyłam się w sufit. Byłam ciekawa, która jest godzina i czy rodzice już wrócili, dlatego aby sprawdzić godzinę, obróciłam się w stronę mojej szafki przy łóżku. Jednak to, co zobaczyłam, nigdy tego nie zapomnę. Obok mojego łóżka stała postać. Kobieta około trzydziestu lat z krótkimi, wystrzępionymi czarnymi włosami. Była przeraźliwie blada, ubrana w mokre, poplamione ciuchy. Była bardzo smutna. Wpatrywała się we mnie dużymi, zamglonymi oczami. Czułam, że chce mi coś powiedzieć i że paraliżujący strach przeszywa mnie do tego stopnia, że zaraz zemdleję. Nie wiem, czy zemdlałam, czy też zasnęłam. Rano obudził mnie krzyk mojej mamy, która weszła do mojego pokoju. Zerwałam się szybko i zobaczyłam, że peruka, którą dzień wcześniej ściągnęłam i położyłam koło mojej szafy, teraz leżała i przypominała jedynie czepek z garstką rozrzuconych naokoło włosów. Boże, dziecko, co się stało? Coś ty zrobiła i dlaczego? Zamarłam. Nic nie odpowiedziałam. Usiadłam na łóżku i przypomniałam sobie, co wydarzyło się zeszłej nocy.
Usiłowałam sobie przypomnieć, co było dalej i czy aby na pewno ta kobieta to nie był sen. Jednak miałam w pamięci czarną dziurę. Ostatnie, co pamiętam, to smutny wyraz twarzy tej zjawy. Jednego byłam pewna, to nie ja zniszczyłam tą perukę. Cały dzień chodziłam jak struta. Nadszedł wieczór, bałam się iść spać sama. Jednak tym razem Maggie wcisnęła mi się do pokoju tak jak kiedyś. Jakby chciała naprawić dystans, jaki ostatnio między nami stworzyła. Położyła się pod moim łóżkiem, a ja około dwudziestej trzeciej zasnęłam. Kilka godzin później obudził mnie okropny hałas. To jak zwykle było ujadanie Maggie. Otworzyłam oczy i znów zobaczyłam kobietę z poprzedniej nocy, jednak tym razem wyglądała inaczej. Była promienna, uśmiechnięta, ale najbardziej moją uwagę zwróciły jej włosy. Tym razem były długie i zadbane, mniej więcej takie jak moja peruka. Od razu zrozumiałam, o co chodzi. Maggie nie przestawała szczekać. Chętnie bym stamtąd uciekła, jednak nie mogłam, ponieważ czułam się, jakby jakaś siła trzymała mnie na łóżku. Nie mogłam się ruszyć, krzyczeć też nie mogłam. Słyszałam tylko, jak serce podchodzi mi do gardła. Kobieta nie przestawała się uśmiechać. W pewnym momencie poczułam, że coś jakby mnie puszcza. Mogłam się już ruszyć, a Maggie przestała szczekać. W tym momencie dziewczyna wyszeptała: teraz mogę już odejść. Na zawsze. Tej nocy już nie zasnęłam. Próbowałam zebrać myśli do kupy, bo jedyne co z tego zrozumiałam, to to, że osoba, która mnie nawiedza, nie żyje, a moja peruka była zrobiona z jej włosów. I zapewne to nie pozwoliło przejść jej duszy na drugą stronę. Nurtowało mnie jednak jedno pytanie. W jaki sposób zginęła dziewczyna? Wtedy przypomniałam sobie o jej mokrej sukience. Podejrzewam, że się utopiła, jednak pewności nie mam. Jestem natomiast pewna, że nigdy nie zapomnę tej historii. Minęły już trzy lata. Dzisiaj jestem już zupełnie zdrowa. Poza rutynowymi badaniami nie mam do czynienia z żadnymi szpitalami i nawet odrosły mi włosy. Ale nadal boję się zasypiać we własnym łóżku. Autor opowiadania angelofdeath. Czytał Quadrotes. Odcinek powstał przy wsparciu patronów oraz wspierających w serwisie YouTube Krzysztofa Drozdowskiego, Kalusi, Kamila Słodowskiego, Syrenki Ladacznicy, Tomalizma, Quazara, Bartosza Chwalisza, BrutalDropa, Jana Piwowarczyka, La Croix, yooyoymodo oraz Arkadiusza Waszkiewicza. Do usłyszenia.